Wyobraź sobie święta bez latania z odkurzaczem przed pierwszą wizytą gości i bez krzyków, że nie uda się wyrobić ze sprzątaniem. Piękne, prawda? Dlatego właśnie zamiast jednego dnia promocji Roborock zrobił cały miesiąc świątecznych przecen. Od początku aż do 28 grudnia możemy spokojnie wybrać robota sprzątającego albo odkurzacz myjący, bez nerwówki i polowania na jedną godzinę promocji. Zacznijmy od Roborocka Saros 10R. To ultrasmukły robot. Ma 7,98 cm wysokości, więc wjeżdża pod niski fotel, szafkę czy kanapę. Czyli tam, gdzie normalnie tylko kurz ma święta cały rok. System Starsight 2.0 z lidarem i kamerą RGB wspieraną AI ogarnia mapę mieszkania i potrafi rozpoznać ponad 100 typów przeszkód, a dzięki podwoziu Adapt Lift pokonuje progi do 4 cm. W promocji świątecznej Saros 10R zleciał z 4399 zł na 3799 zł. 14% rabatu brzmi całkiem nieźle. I jeśli chcecie robota wszystko w jednym, to jest nim Roborock Qrevo 5AE. Ma moc ssania 12 000 paskali, podwójne szczotki Duo Divide, które świetnie ogarniają sierść i włosy oraz boczną szczotkę Flexi Arm, która dociera w narożniki i wzdłuż listew. Mopy obracają się nawet 200 razy na minutę, potrafią się podnieść na dywanie, a stacja sama opróżnia pojemnik, myje i suszy pady ciepłym powietrzem. Do tego nawigacja LiDAR PreciSense i Reactive Tech pilnują, żeby nie wjechać w buty, klocki czy zabawki pod choinką. Cena Qrevo 5AE z okazji świąt spada o 36% z 2799 zł na 1799 zł. Trzeci bohater to Roborock F25 Combo, pionowy odkurzacz 5 w jednym. Może odkurzać, myć podłogę na mokro, zbierać rozlane ciecze, a po sprzątaniu sam czyści i suszy wałek w stacji, używając gorącego powietrza o temperaturze 90 stopni Celsjusza. Ma moc ssania 20 tysięcy paskali, pięciowarstwową filtrację zatrzymującą 99,99% drobnego kurzu i technologię Jaw Scrapers, która rozprawia się z długimi włosami. Bateria 4000 mAh daje do około 40 minut pracy, a w trybie eko nawet do godziny. W świątecznej promocji F25 Combo tanieje z 2599 zł do 1699 zł, co daje zniżkę o 35%. W promocji jest też Roborock Qrevo Edge 5V1 z systemem Dual Anti-Tangle i mocą ssania 18,5 tysiąca paskali, a dla fanów bardziej zaokrąglonego designu Qrevo Curv 5A1. Oba modele kosztują teraz 2299 zł, a różnią się głównie wyglądem stacji dokującej. Bo odkurzacz ma być nie tylko funkcjonalny, ale też ładny. Zamiast poświęcać grudzień na sprzątanie, można załatwić temat jednym zakupem, a resztę czasu przeznaczyć na święta, bliskich, jedzenie i odpoczynek. Sprawdźcie świąteczną promocję Roborocka w sklepach partnerskich i w oficjalnym sklepie internetowym marki. Wesołych świąt!